Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie drafcik, którego już bardzo dawno nie było, także jeżeli chcecie więcej draftów, to zostawiajcie łapki w górę. No a my zaczynamy od formacji, myślę, że 4-3-2-1. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego dropi w tym drafcie. Okej, jest JJ Okocha, ale no nie oszukujmy się, Okocha w tej grze do jakichś najlepszych zawodników nie należy. Jest to przeciętna raczej karta. Do Cristiano Ronaldo weźmiemy sobie Neymarka. No i na PN-ie będzie, słuchajcie, póki co myślę, że Salah, bo tego Salaha też będę w końcu miał lada moment u siebie w składzie na playce. No dobra, tutaj już się nam robią małe problemy, ale myślę, że ten Pogba póki co pod Salaha. Do środka pomocy przydałaby się też jakaś ikona. Natomiast czy nam wpadnie jakaś ikona, no to zobaczymy. Póki co pod tego Francuza i Neymara wybierzemy go. No dobra, teraz tutaj De Bruyne, okej. No coś tam się tutaj zaczyna robić, tylko właśnie ten Cristiano Ronaldo ma zaledwie 4 zgrania, więc będziemy musieli coś tam pokombinować. Tutaj na razie Mario Rui. No ten Alonso ma 69 tempa, więc bez absolutnie wielkich szans. Tutaj Varane. Jako że mamy też tych Francuzów, no to ten Varane myślę, że tutaj się sprawdzi. Gorzej będzie chyba z bramkarzem. No jestem skłonny chyba zaryzykować Sergio Asenjo, chociaż Hradecki też kusi, ale niech jest ten Sergio Asenjo, chociaż wiem, że to nie jest jakiś solidny golkiper, ale jest Edwin van der Sar. W poprzednim roku jeszcze wielu prosów z niego korzystało, w tym roku już widzimy, że jednak ten van der Sar nie jest tak często wybierany, a tutaj jest Koeman, okej. Ronald Koeman, nowa ikona, także wybieramy. No i zobaczymy, czy coś jeszcze ciekawego nam tutaj wyleci. Myślę, że Kyle Walker bez wielkich kombinacji. No a więc powiem wam tak, jeżeli chodzi o bramkę, obronę, ofensywę jest ok. Nie możemy naprawdę narzekać. Tutaj wezmę nawet Van Aanholta, którego w razie czego sobie z Koemanem możemy zamienić. W ostateczności jakiejś tam. Zobaczmy jeszcze tutaj może coś takiego. No zobaczymy. Będziemy kombinować i wybierzemy na pewno to, co będzie najlepsze dla naszej drużyny. Tutaj jeszcze jest Marquinhos i Meunier. Mnie, czy on mi się przyda? PSG. PSG pod tego Neymara, Marquinhos, ale to poszliśmy w zupełnie coś innego. I na razie wybiorę po prostu Marquinhosa, nie będziemy kombinować, myślę. No dobra, no to szukamy dalej kolejnej karty. Jest tutaj Casemiro i Janusz Cuadrado. Oj, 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 oj. Casemiro pod tego Neymara też mógłby dać zgranie, a także też w sumie pod Van Aanholta.
Znaczy pod Varana. Nie wiem, czy powiedziałem pod Van Aanholta. No ale jest też Douglas Costa. I chyba wybiorę w ogóle Douglasa Costę. On mi się połączy z Cristiano Ronaldo, a tego Neymara będziemy wpuszczać w drugiej połowie. Myślę, że to będzie najrozsądniejsze działanie. No dobra, bo wolę mieć tego Salaha już od razu sobie też w pierwszym składzie, a Costę będziemy sobie zmieniali. No i chociażby może i za takiego Paulinho. Tutaj jeszcze będą pewnie przeróżne kombinacje w tej defensywie, w zależności od tego, co będzie nam tutaj leciało. Kolejna karta bez szaleństw. No to jeszcze może jakiś Matuidi nam wyleci, no to też byłoby super. Tutaj mogłem wybrać Criscito, ale za szybko, za szybko to wszystko. O kurczaczek pieczony. No i teraz kolejny dylemat przed nami, bo jest Dybala i jest Antoine Griezmann. Jest też Aurier, no ale Auriera nie biorę pod uwagę. A i gdyby Dybala miał inną pozycję. Wiecie co, wezmę Griezmanna, bo Dybalą już grałem tym informem, a Griezmannem tym najnowszym informem to ja jeszcze nie grałem, więc go sprawdzimy. Natomiast tutaj przed nami kolejny dylemat, bo może Marcelo po prostu wybrać pod tego Varana i nie będzie w ogóle żadnych problemów. Tego Comana przesunie się pod Walkera i myślę, że tak też zrobimy. Luka Modric to też kusząca propozycja, no ale nie mamy tej ligi hiszpańskiej w środku pomocy, więc na razie nie potrzebujemy. Bardziej trzeba tą obronę ogarnąć. Tutaj niech jest Payet. No dobra, jeszcze dwie karty do końca. O, kurczaczek, jeszcze jest Kylian Mbappé. Najlepsza karta, słuchajcie, z najnowszego to, no to tego Kyliana na pewno wybieramy. No, powiem wam, że tutaj robi nam się naprawdę ciekawie. Jest tutaj Giroud i wiecie, o czym ja myślę? Wiecie, o czym ja myślę? Na razie wezmę tego Giroud, ale myślę o tym Kylianie Mbappé w pierwszym składzie. Więc tutaj będzie ten skład zaraz zupełnie zmieniony, także zobaczycie, co ciekawego wykombinuję. Okej, moi drodzy, i ostatecznie draft 188 nam wyszedł. Do tego jest nowa ikona, no i to jest taki drafcik MGS, czyli Mbappé, Giroud i Salah. No ale myślę, że na początku tego Giroud będziemy raczej zmieniali i wpuszczali Cristiano Ronaldo. Potem w drugiej połowie myślę, że damy szansę Griezmannowi czy Neymarowi. No i to wygląda naprawdę solidnie. No i czy to obrona, bramkarz, pomoc, atak po zmianie, naprawdę jest super, więc myślę, że coś tego draftu ugramy. A zanim przejdziemy do pierwszego meczyku w drafcie, to czekają nas dwa ciekawe pojedynki w polskiej Ekstraklasie. Pierwszy z nich to Cracovia, która zmierzy się z Lechią Gdańsk. Biorąc pod uwagę poprzedni sezon, no to Lechia jak tam pojechała, to powiem wam, nic ciekawego nie zaprezentowali. Dwa ostatnie mecze przegrali i trzeba powiedzieć otwarcie, zasłużenie. Jak będzie w tym sezonie?
No zobaczymy, ta Lechia nieco lepiej sobie radzi już teraz na tych wyjazdach, natomiast tutaj tak myślę, że maks co mogą ugrać to będzie remis. Delikatnym faworytem będzie Cracovia, ale tutaj mój typ to będzie remis. Jeżeli chodzi o kolejny pojedynek, Arka Gdynia, Legia Warszawa. No ta Legia Warszawa dostała niezłego gazu. Najpierw wygrywają u siebie z Lechem 2-1, no a później wszyscy wiemy, co się stało. Legia Warszawa 7-0 Wisła Kraków. No i pełno piłkarzy Legii też tam się odblokowało. I wydaje mi się, że Legia jest teraz w takim gazie, że z Arką wygra, ale może to wygrać nawet nie jedną, a co najmniej dwiema bramkami. Także myślę, że Lechia, remis, Legia, zwycięstwo. Jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy. Pamiętajcie, że te mecze polskiej Ekstraklasy możecie oczywiście obstawiać w Betclic, do którego macie link w opisie. No i też przygotował dla Was mały prezent. Także wbijajcie w ten prezent, ale pamiętajcie, że oczywiście jest to dla osób pełnoletnich. No a my przechodzimy do pierwszego meczu. Zobaczmy składzik pierwszego rywala. Powiem tak. Jest solidny bramkarz, pomoc czy obrona, ale Giggs, Inzaghi, Vardy. No myślę, że to jest za mało trochę. To jest za mało, żeby pokonać nasz skład, chyba że to jest jakiś profesjonalny zawodnik, to wtedy jak najbardziej. Ale myślę, że powinniśmy wygrać. Zobaczymy, jak to będzie. Oj, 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 teraz Vardy już wypuszcza tutaj Filippo Inzaghiego. Pippo Inzaghi zagrywa do Vardy'ego. Vardy! 1-0! Ależ początek wyśmienity! Giroud schodzi po stracie bramki. Trener nie mógł patrzeć na to, co się dzieje na boisku już przez pierwsze 2 minuty i postanowił puścić Cristiano Ronaldo. No i mam nadzieję, że to on odmieni losy spotkania. No i zobaczmy, De Bruyne właśnie do Cristiano Ronaldo. Ten zagrywa do Kyliana Mbappé i to jest rzut rożny. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé świetnie tutaj mija Sancheza, no i wykończył to perfekcyjnie. No, ta karta naprawdę jest konkretna. I ci, co trafili Kyliana Mbappé, no mogę tylko i wyłącznie pozazdrościć. Teraz Paul Pogba, już tam Egipcjanin ucieka, zobaczmy. Salah, no tak łatwo nie damy się dogonić. Salah, no to będzie chyba pusta bramka. Kylian Mbappé ładuje na 2-1. No, tutaj to jest właśnie ten minus, kiedy rywal gra trójką <laughs> obrońców, to jest rage quit. No i okej, nie mam nic przeciwko. W sumie gościu wcisnął pauzę przy wyniku 1-1, więc trochę się zdziwiłem. Myślałem, że po prostu wprowadzi jakąś zmianę, bo tam miał tego Vardy'ego, Inzaghiego. Natomiast on po prostu wyszedł. Dobrze, że teraz, a nie przy remisie. A oto składzik kolejnego rywala, Tiki Taka. No zobaczymy, czy to będzie taka Tiki Taka. Messi, Eden Hazard nie na pełnym zgraniu, Toni Kroos, ale halloweenowy. Poszli Olivier Giroud. Czy tym razem zagra nieco dłużej? Zobaczymy.
Kevin De Bruyne, póki co zagranie do Salaha, Salah już wypuszcza tam Kyliana Mbappé, Adama z problemami. Zagranie do Bernarda, no na tego Bernarda trzeba uważać, ale świetnie, Paul odbiera piłkę, już Marcelo zagrywa do Payet, ten do Oliviera Giroud, to jest jego rekord, jeżeli chodzi o minuty na boisku. Paul Pogba szuka tam właśnie Giroud, <laughs> o nie, Giroud chyba będzie zaraz zmiana, zobaczmy Giroud do Kyliana Mbappé, Mbappé, no i nie ma gola. No, ciekawa sytuacja, ciekawa akcja, ale Olivier Giroud 5 minut starczy, 5 minut starczy, także już w dwóch meczach Olivier Giroud zagrał prawie 8 minut. A Salah nie ma gola, jeszcze jest tu Kylian Mbappé! Aj, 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 niewiele zabrakło. De Bruyne do Kyliana Mbappé, Kylian Mbappé do Salaha, Salah do Cristiano Ronaldo, zobaczmy, Portugalczyk, to chyba musi być, nie będzie. O, ależ teraz błąd, jeszcze Payet, Salah i to jest w końcu 1-0. No, ale już myślałem, że za pierwszym razem to może wpaść, natomiast na szczęście chyba błąd fatalny Stonesa, nie tą nogą chyba zagrywał, przez co wykorzystujemy to perfekcyjnie i mamy 1-0. Do Kevina De Bruyne, De Bruyne już do Payet, ten zagrywa do Kyliana Mbappé, Mbappé, no z Piqué musi wygrać, tym bardziej, że to jest zwykła karta, zobaczmy. Kylian Mbappé na spokojnie, ależ pięknie przedryblował defensorów, <laughs> zagrywa do Cristiano Ronaldo i 2-0. Popisowa akcja Francuza i w kolejnym meczu potwierdza, że jest niesamowity w tej edycji FIFA. Oj, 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 Koeman, czy wygra tutaj z Hazardem? Broni, oj Jezus! <laughs> Oh, i wtedy ja mu mówię, włącz precyzyjne strzały. <laughs> Ale farcik. No dobra, jedziemy. Zobaczmy ten Hazard, no oni teraz na pewno są nabuzowani, chcą strzelić pierwszą bramkę, na którą absolutnie zasługują. Tutaj nie ma co ukrywać, tam powinien być gol. No, to jest tak zwany misklik i teraz Ronaldo zagrywa do Salaha. Salah, zobaczmy, czy coś wykombinuje ciekawego Egipcjanin. Salah, tam wychodzi Marcelo, jest tutaj już Marcelo, zagranie do środka, jest tu Payet, Payet do Pogby, Pogba! I to jest rzut rożny, Alisson kapitalną interwencją teraz się wykazał. No ale jak oni rozwiążą ten rzut rożny, zobaczmy, Payet, no bez sensu, bez sensu. Ale teraz błąd defensorów, Cristiano Ronaldo od razu przechodzi, zagrywa do Mbappé i 3-0. No kapitalnie, kapitalnie dzisiaj sobie grają. Ronaldo z Mbappé rozumieją się wyśmienicie i nawet nie myślę tutaj o wprowadzeniu teraz chociażby Neymara, którego też mamy na ławce rezerwowych. No fantastycznie ta dwójka napadziorów sobie radzi. I już mamy 3-0, no w 38 minucie. Zobaczmy teraz piękne zagranie do Salaha. Stones, czy to nie powinna być czerwona kartka? Zadają sobie pytania wszyscy. Natomiast Kylian Mbappé strzela na 4-0, no i ta tiki-taka nie zagrała u przeciwnika, a wręcz przeciwnie, rozłączyło, a właściwie rywal opuścił ten mecz przed czasem. Drugi meczyk, drugi Rage Quit. Zapraszam wszystkich na mecz półfinałowy. Oj, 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 to jest rywal kolejnego przeciwnika i wygląda to solidnie, dlatego pewnie będą Zawodnicy niektórzy zmieniani, takie mam wrażenie, ale jest Ronaldo, jest Desailly, Van der Sar, Manolas, Koulibaly, Walker, Hernandez, obrona wyśmienita. Ciężko będzie tam się przycisnąć, ale liczymy na nasz geniusz francuski w postaci Kyliana Mbappé. Oj, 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 tutaj widzimy, no przeciwnik dysponuje nieco wyższym poziomem. Lukaku mógł zaskoczyć w pierwszych minutach, ale Edwin van der Sar na posterunku. Marcelo zagrywać do Kyliana Mbappé, ten do Payet. Będzie szansa może na jakiś kontratak, bo tu wychodzi Giroud. Tu jest z drugiej strony Mo Salah, zobaczmy, aj, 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 aj. Niewiele zabrakło, ale Pogba przejmuje piłkę. Giroud, Pogba do Salaha, Salah, ależ wyśmienicie, zobaczmy, Salah i nie ma gola! Jak to nie wpadło? I Giroud zmieniony, tradycyjnie pograł swoje 5 minut, tym razem na tyle trener mu zaufał. No to była już odpowiednia pora, żeby Giroud odpoczął przed wielkim finałem, mamy nadzieję, bo w tym wielkim finale, no, Giroud jest nam bardzo potrzebny, dlatego jest tak bardzo oszczędzany. Payet, Pogba przyspieszają tempo. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, kapitalnie, Portugalczyk, 1-0, Cristiano, Cristiano Ronaldo. Wiele osób się mnie pyta, jak robić tę cieszynkę, więc od razu może powiem. Jest to RB, B, B. Na padzie od PlayStation 4, R1, kółko, kółko. Tak się robi tego cwaniaka. Także tak to wygląda. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, o, ależ dużo tutaj odbijanek było Mbappé. I 2-0, no ale dużo szczęścia tutaj mieliśmy. Mogę tylko przeprosić. Teraz jeszcze odpalamy drugi bieg. Pogba. Zobaczmy, jest tutaj Pogba, Cristiano Ronaldo. No i w końcu 3-0. Messi, oj, to może być gol. Zobaczmy, Messi! 3-1 z kick-off glitcha. No i wygrywamy 3-1 w półfinale, więc mamy upragniony finał. No i zobaczymy, czy coś ciekawego tam się uda ugrać. Mam nadzieję, że tak. No to składzik finalisty. Oj, będzie ciężko, oj, będzie ciężko, słuchajcie. Carles Puyol, Pirlo, Mbappé. No, wygląda solidnie. Ależ pięknie, zobaczmy, Kylian Mbappé, no to musi być 1-0. Tak też się dzieje. Ach, wszyscy liczyli na Giroud, ale niestety, no z tym Giroud nie da się, nie da się po prostu, więc będzie musiał być zmieniony za Cristiano Ronaldo. No i łącznie Giroud zagra około 20 minut w 4 meczach. Zobaczmy, De Bruyne do Cristiano Ronaldo, Ronaldo! Wyrównanie, ależ to zrobił Portugalczyk, naprawdę wyśmienite tutaj minięcie defensora, no ale na tego gola już się zapowiadało od jakiegoś czasu, aż tutaj w końcu Ronaldo swoją indywidualnością pokazał naprawdę klasę. No tutaj jak zwykle nie widzimy tego momentu minięcia, no te powtórki też chyba nigdy nie zostaną zmienione.
Ajajaj, no i ten Neymar, którego wpuścił nasz rywal, no i Marcelo, który jest beznadziejny w tej grze, równa się 1-2. Paul Pogba, De Bruyne. Jest tu Cristiano Ronaldo, teraz Ronaldo ładnie wchodzi w pole karne. Ronaldo, zatrzymanie, będzie tutaj De Bruyne i 2-2, duży spokój. Ronaldo, teraz tutaj wychodzi Kylian Mbappé, Mbappé, zatrzymanie, uderzenie, strzał, egzekucja, wykonanie Portugalczyka. Wracamy do gry, 3-2. Mbappé, Mbappé, to może być koniec. Tylko żeby to nie był koniec Mbappé, zobaczmy Mbappé, ale świetnie tutaj jeszcze na prawą nogę sobie złożył, no i to może być nawet rage quit, jeżeli nie będzie rage quitu, to chyba zrobię jakieś zmiany. Jednak nie zrobię tych zmian, <laughs> wygrywamy, słuchajcie, to był chyba finał już? Czy półfinał? Zaraz zobaczymy, w sumie nie wiem. Ale chyba to już był finał. <laughs> Zobaczmy. Tak, finał. No i cyk, wygrywamy, słuchajcie, 4-2 w finale. 3 rage quity ogólnie były, za to dostajemy paczkę za 25 i 35 tysięcy. Więc bywało lepiej, no ale zobaczymy. Wartość paczek 60 tysięcy końców. Także może coś ciekawego nam tutaj wyleci. O proszę, jakie ładne stroje. No dobra, no to lecimy. Pierwsza paczka za 25 tysięcy. Powiem wam, że dawno tych draftów nie grałem. Troszkę byłem sfrustrowany tym, że tam nic nie leci. Może dzisiaj nastąpi odkucie, ale pierwsza paczka pokazuje, że chyba będzie średnio. No chyba, że jakiś Mendy z Realu Madryt mi tutaj wyleci. No jest Francuz overallem 80, więc no raczej tutaj szaleństw na pewno nie będzie. Zobaczmy, jest łok, karta z Ligi Mistrzów, jest Krzysztof Piątek, coś pięknego. No ale nic poza tym, także ta pierwsza paczka na straty, ale może w tej paczce za 35 tysięcy będzie totalne odkucie. Zobaczmy, zobaczmy. Idzie powoli, czyli są co najmniej ekrany, jest walkout za draft. No coś pięknego, niemiecki walkout nas czeka, bramkarz, no to Bayern, może Neuer! Manuel Neuer! No coś pięknego, tak się kończy piękna historia. Manuel Neuer, 88 overall za wygrany finał draftu, jeszcze Hernandez. A najlepsze jest to, że ten Hernandez może być warty więcej niż Neuer. Zobaczmy. No ojeja, ale ta cena spadła już za Hernandeza. 15 tysięcy, no to Neuer chyba z 30 będzie kosztował, tak mi się wydaje. Tak jest, 15 plus 30, 45 tysięcy te dwie karty tak naprawdę kosztują, więc co ja tutaj dużo będę mówił. Piękna historia, moi drodzy, także zostawiajcie łapki w górę. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i na razie.